Cześć! Marci! Jesteśmy dzisiaj w Isaacu. Yep. Ostatnio wam się bardzo spodobała ta seria. Nie wiem jakim sposobem, ale ja się bardzo cieszę ogólnie. Tak, będę troszkę... Na pewno ten odcinek mam troszkę mniej do gadania z wami. Za bardzo. W sensie... To nie jest taki pogadankowy odcinek, jak wcześniej był. Coś tam sobie pogadam, ale wiecie. Nie... Też będę skupiała się troszkę na grze. Dobra, dobra. Oj, no... Nie miałam z tego wyjść trochę. Mhm. Jeden, drugi. Nie wiem, jak daleko zajdziemy w tym ranie. No nie, <laughs> pająki, no! Kurka, nie dość, że w prawdziwym życiu arachnofobia, to jeszcze tutaj pająki mnie wkurzają, denerwują mi różne inne. Ja mówiłam, że tak naprawdę pająki chcą mnie zabić. Jakby... Ja zawsze mówiłam, nie ufaj pająkom, bo pająki są okropne. I co? I Isaac mnie w tym przekonuje. O co to? Bible Tract. Faith Up. Dobra. Tak, jeszcze nie zainstalowałam modów. Prawdopodobnie będę je instalować później. Na pewno będą. Tam się nie musicie martwić. Będę na pewno miała to, co pokazuję po lewej, procenty HP i tak dalej. Znaczy, tak, nie HP. Mój atak, HP. Teraz mówię to HP. Chodziło mi, że ile na przykład mam procent na Devil Room, ile na Angel Room. A daj. O, fajnie. Może sobie tam wejdziemy. Zobaczymy. Nie, no nie zauważyłam go. O, to jest spicy? Nie. O, ej, fajny. Trail of Tears. Aquarius, okay. Do sklepu nam się nie opłaca wchodzić. Ja tam nie idę. Jest to całkowicie nam niepotrzebne.
Aż tak źle nie jest. Czy za dwie monety ja chcę psuć sobie? Może nie. Nie będę brała tych dwóch monet. O, świetnie. O, dobra. Chwilę musiałam się skupić. O, mamy Blue Hearta. Znaczy... Ghost Heart? Blue Heart? Nie pamiętam, jak to się mówiło. No mówię, no czasami mam jeszcze problem z nazwami w Isaacu. Mamy bucik. Range up, Mom's Heels. Dobra, mamy wszystko, lecimy dalej. Ale on ma fajne te stópki. To się no, te Mom's Heels. O nie, no weźcie. A to nie jest aż takie złe, tylko tamten nie może mnie trafić. On chyba będzie miał taką plamę zrobi, jak się zginie. Bo nie, a jeszcze mu głowa zostaje. Znaczy nogi. Po kolei, nie ma się co stresować. Prawie. O! Mogłem to wziąć w sumie, jak nam zejdzie serduszko, ale może nie. Dobra, to mamy w tym pokoju. Virgo. Już drugi znak mamy. Nie wiem jak... Tak, i prawdopodobnie będę jeszcze jakby, że co dany przedmiot robi i tak dalej. Kamień z X-em. Żeby mniej więcej wiedzieć, bo to, że coś na przykład wiem, że daje range upa albo coś, to jest takie... Czy jak ja dam tutaj, to wybuchną oba? Oczywiście. Nice. Dajcie mi to. Teraz sobie wybuchnę to. Wezmę stąd. Ładnie, fajne rzeczy mamy. 4 monetki. O nie, one się zawsze zbierają w takie kulki. Dobra. Żyjemy, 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 żyjemy. Żyjemy. Jakoś nam... Nie, nie będę tego mówić, bo już ostatnio to powiedziałam i wyszło jak wyszło.
Tak, właśnie macie na przykład. A w sumie wam nie będę mówić. Albo może. Mam jedną pompkę, może nie. O, może być jeszcze z dołu. Nie no, ogólnie to mam... Okej, to nie jeździ, czyli nie ma tu nic ciekawego. Okej, dobrze, niech będzie. Na moim TikToku jest fajny szocik. Powiedzmy z mojego ostatniego grania Isaaca. Jak chcecie, to sobie sprawdźcie. No. Nie będę, spróbuję wam też. Tak, no i oczywiście. Nie będę wam też tak, spróbuję wam nie mówić aż tak dużo też o tym TikToku, bo zauważyłam, że chyba w każdym odcinku to mówię. Ale no. TikTok to też jest taka platforma, w którą chwilę. Secret Room? Turka. Z góry? Okej, czyli jednak nie umiem w Secret Roomy. Kiedyś umiałam, kiedyś naprawdę w każdym O, nie zapomniałam, że on bije tak. No, a wciepałam się w niego. Nie wiem, ta kubka mi jako... Nie, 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 nie. A co mnie w ogóle dobiło? Bo to nie kubka. A nie wiem. No dobra. Nie udało się. Ja i Isaac to... Nie, my nie mamy... To jest połączenie wybuchowe. Mogłam rozwalić oba. Dobra. Co to? Charm Tears. A, co jakiś czas po prostu charmuję i oni są chyba po mojej stronie? Tak to działało. Jedne co jak słyszę charm, to charm Ahri z Lola. Więc wiecie. Podobne. Chociaż to może to jest jako taki... O, dostały dwa!
Aj, wiedziałam, żeby tego nie ten. Git. Otworzymy sobie tą skrzyneczkę, ale złotą. <gasps> Maska! Damage reduction. Ja chyba nie wiem, jak działa maska. Mamy jeszcze jedno, ale nie mamy bombki. Więc idziemy dalej. Larry! Larry! Ty jesteś fajny, Ja chciałabym na swoją obronę, ja nigdy od niej... To jest chyba pierwszy raz, kiedy ja dostałam od niego damage. Naprawdę. Jakby naprawdę. Nie pamiętam, kiedy ja ostatnio od Larry'ego dostałam damage. Naprawdę. Dobra, nie bij mnie, Larry! No Larry, no. Nie bądź taki, Larry. HP up. No i mamy kluczyk, nie weźmiemy sobie, ale mamy serducho. Czy na początku jak się spełni, to to jest wtedy biblioteka, czy to nie jest tak? Bo nie pamiętam. Pamiętam, że w sensie pamiętałam, że kiedyś jak było pierwszy pokój taki do otwierania kluczem od spawna, jak się spełniło na mapie, to była biblioteka, ale nie wiem, czy ona nie miała Two of Diamonds, item multiplier, okej. Ale chcę zobaczyć, jestem... Tak, to jest to. Temporary invincible. Invincible. Chyba wolę to. Ale fajna też książeczka. Oj, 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 oj. Nie, zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw. Czemu tyle pająków musi być? Maybe not. Może mnie zostaw. Czemu musi być tyle pająków? O, dziękuję. Weź się jeszcze raz się ten zczarmuj.
Tam, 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 tam. A w ogóle fajny serial zaczęłam. Bo tak czasem oglądam. Tego Peaky Blinders. Wiem, że prawdopodobnie już większość osób to widziała i tak dalej, bo ja zawsze jestem do tyłu, jak chodzi o jakieś seriale i tak dalej, ale naprawdę super. Jakby może się trochę pierwszy sezon dłużył, bo czasami sobie po prostu oglądałam grając też trochę na telefonie, ale ogólnie to bardzo fajnie mi się to ogląda. Nawet jeżeli niektóre rzeczy historyczne jako tako nie wiem, bo ja z historii to byłam okropna. No, ale dostaję małe podpowiedzi i dobrze się ogląda. No. Więc możecie mi napisać, czy wam się też podobał. Czy on skoczył do ognia? Widzieliście to? No nie. No i nie będzie Devil Roomu. Dobra, whatever. No. I strasznie mi się podobał ten, w sensie podoba mi się ten serial. I młody Colin Murphy, on chyba się nazywa? Chyba tak. Coś na C. Murphy. To naprawdę fajny aktor. I on jeszcze teraz grał w Oppenheimer. Teraz ostatnio dostał tego. Dostał Oscara ten film. I aktor też dostał. I właśnie co mnie się cieszę, ale całkowicie ten aktor inaczej wygląda. Całkowicie inaczej ten aktor wygląda tutaj, a w tym. A w Peaky Blinders, w sensie w Oppenheimerze, a w Peaky Blinders. Jakby wiadomo, tam jest ileś lat różnicy, bo aktualnie ten aktor ma gdzieś 50 coś lat. No.
Ale still no, Peaky Blinders to on był ładny. Oczywiście nie ma Devil Roomu, ale jest dog food. Yeah, dinner, dog food, uhu. Dog food, jak ja w tą grę. Dobra. I zastanawiam się, czy nie obejrzeć właśnie tego filmu, tego Oppenheimera, bo ten film chyba, nie wiem, 4 Oscary dostał teraz? Tak to jakoś było? Jeju, ja nie umiem go trafić, no. O, proszę, tak. No, tak więc, wiecie. Chciałabym obejrzeć tego Oppenheimera. Za niedługo się chyba za niego zabiorę. Najwyżej powiem wam, jak mi się podobał. No. Oj, z takich filmów co jeszcze? A, ilu mamy w ogóle osób na tutaj, które anime oglądają? Bo w sumie jestem ciekawa, bo też oglądam i na przykład aktualnie sobie oglądam, zaczęłam Ao no Exorcist. Drugi sezon chyba. Ojej, <laughs> więcej się nie dało. No, więc właśnie oglądam to. Tam nie dolecę. Boziu! Dobra. No, ilu z was na przykład ogląda anime? Bo ja teraz oglądam to Ao no Exorcist mówiłam. Tam na drugim sezonie gdzieś Sign of Affection. To jest taki fajne, fajne romansidło. Dziewczyna ogólnie jest niesłysząca i zakochuje się po prostu w chłopaku, który zwiedza tam wszystkie kraje i tak dalej, no ale ona za bardzo nie może się ruszyć ze swojego domu, bo po prostu jej Przeszkadza jej ten... Jej... No nie, niedosłyszenie jej przeszkadza. Co jeszcze? A, Classroom of the Elite. Teraz ten sezon, który jest. Jest świetny. Więc teraz będę oglądać odcinek. Na to, jak będę wrzucać odcinek, chyba już się anime zakończy. Ale nie jestem w 100% pewna. I co jeszcze takiego mamy? No nie wiem, no. No to na razie z takich oglądanych to chyba tyle. Więc możecie powiedzieć, jakie wy oglądacie, jaka jest wasza ulubiona. Bo moja... W sumie nie pamiętam, co jest moją ulubioną anime. Jakby... Czy ja mam jako taką ulubioną... Znaczy nie, no na pewno mam jakąś ulubioną anime, ale nie umiem sobie jej przypomnieć całkowicie. No, serio. Wróciłam, bo <laughs> musiałam sprawdzić, czy na pewno wyłączyłam piekarnik. Bo nie byłam pewna. Dobra. I co? Pupa. Znaczy, nie wiem. Pierwsze, co mi przyszło do głowy. Okej. Pół HP. To będzie chyba szybki odcinek. Dobra. I co jeszcze? Co ja mogę wam takiego jeszcze opowiedzieć? Nie, proszę, zostaw mnie. To już wam nie opowiem. <laughs> Nie no. Tak chciałam na Isaaca, chciałam zobaczyć. Czy wam się też spodoba, jak tak będę trochę bardziej mniej mówić, takiego już powiedzmy. Nie wiem, jeżeli wam się filmik podobał, to zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z tą serią, z innymi seriami. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Tak więc bye!